Cześć, witam na kanale AquaKovvuTerra. Dzisiaj dość taki nietypowy odcinek. Powiem wam tak, ja jestem właśnie w drodze do domu. Karmiłem moje zwierzaki na hodowli. Trochę sobie tam poogarniałem. No dzisiaj nic nie nagrywałem z tamtego miejsca. Ale stwierdziłem, że jak już wracam, to mogę sobie do was chwilę pogadać. Jak mam chwilę. No powiem wam tak. Daily jest cały czas. Ale no musicie mi tutaj wybaczyć. Jutro odcinek się nie pojawi, niestety. A dlatego, że będę robił duże akwarium i powiem wam szczerze, że jakbym zaczął wam po kolei nagrywać co i jak, to bym nie skończył do nocy. Po prostu później jak już skończę, nagram wam odcinek i opowiem, jak to było po kolei robione, co tam będzie, co i jak. No dobra. Mogę wam powiedzieć jeszcze jedną rzecz. No na pewno kilka osób z was, może większość, ma u siebie filtry RO. No ja się dzisiaj przekonałem do tego. A namówił mnie właśnie odcinek na jednym z kanałów. Oczywiście wam w opisie wam wszystko podam. O, poczekajcie, muszę przejść przez przejście. Dobra. O czym ja to? A, o filtrze osmozy RO. No właśnie, w końcu się namówiłem. A dlaczego tak się właśnie broniłem dłuższy czas i latałem po wodę do sklepu zoologicznego? Otóż wiecznie miałem takie myślenie, że bardzo ciężko będzie mi podłączyć taki filtr w mieszkaniu. A okazuje się, że nawet spokojnie po baterii właśnie od prysznica jest opcja zamontować. No i dzisiaj pierwsze co poleciałem, jak zwykle na ostatnią chwilę przed zamknięciem, to taki filterek kupiłem. No na pewno mi się przyda przy krewetkach. A jak nie przy krewetkach, to tak samo planuję do L333 lać wodę właśnie RO razem z kranówką pół na pół. Do tej pory właśnie tak jak mówię, no latałem do sklepu z bańkami, a w tym momencie będę mógł spokojnie sobie robić to na miejscu. Czyli widzicie, no jednak wygoda, tak?
Co wam mogę jeszcze powiedzieć? No, nie byłem za bardzo przygotowany na ten odcinek. No i tak, no powiem wam, że no cały czas zostajemy przy daily. Nie jest to takie proste, jak myślałem, ale sprawa mi przyjemności. Chodzi ogólnie o to, że ja sobie coś tam ponawijam, ponagrywam, a osoby, które załóżmy szukają odpowiedzi na kilka pytań, mogą je znaleźć, no. Zawsze trafi się osoba, która może być po prostu tutaj zadowolona, że znalazła cenne informacje dla niego. No trzeba sobie pomagać, tak? Ja też nie wiem wszystkiego. Dopiero zaczynam z nagrywaniem. Jak widzicie, sprzęt też nie jest jakiś super, ale jeżeli się komuś spodoba, to czemu nie? Dla mnie to też jest taka odskocznia od wszystkiego. No dobra, moi drodzy, to nie ma co się tutaj rozwijać. Ja już dochodzę powoli do domu. Także ja się będę z wami powoli żegnał. Mogłoby być trochę lepiej słuchać głos, ale no niestety widzicie, maseczka musi być. Także jakość nie jest jakaś wybitna. Ale no dobra, czyli tak jak mówiłem, jutro się nie widzimy. Widzimy się pojutrze. A co będzie dalej, zobaczymy. Pamiętajcie, zostań w domu. Nie musisz, jak nie musisz, to nie wychodź. Chyba że właśnie musisz. Tak jak ja w tym momencie. A że zwierzaki nakarmione, wracam do domu. No i w nim zostaję. No dobra. Jeżeli materiał Ci się spodobał, zostaw łapkę w górze na kanale i nie zapomnij o subskrypcji kanału. Wtedy będziesz na bieżąco z nowymi materiałami. A my widzimy się już niedługo. Na razie.